Poprawny!
Pojedźmy na psychologa, oni mają teraz spotkanie.
Dobra.
O kurde! 10, 50, 10, 50.
Kurwa!
Znaczy on rekruta.
Chłopaki, ketchup, ketchup!
Jaka teraz misja, chłopaki?
Majonez kielecki, o kurwa, 10,50.
O kurde.
Ała, ała.
To już chyba wiem, po co ten ram.
10,50.
10,
No. I posadzę dupę na czolen, więc sobie uważajen. Siema łby. O kurwa, oła! O, oła, oła. O, mój penis, mój młody penis.
Dobra, ja schodzę z radia i zajmuję się rekrutem.
Papier.
O kurwa, nie! Ała!
O, daj mi prowadzić może.
O, gdzie pizzeria, pizzeria?
Tak, ja chcę pizzę. Jestem głodny.
Też chcę pizzę.
Ja nie robię.
A ja mam za darmo.
Jak nie robisz, to cię zwalniam, rozumiemy się?
Nie robię.
Karta stałego klienta oddaję.
Ja bym przemyślał tą Vanessę, czy jednak nie robisz, bo wiesz. Zwolnij, degraduj, daj minusa, wiesz, tego typu. Kurwa, 10,50.
Nie robię.
Amator.
A ja...
Dobra, ja się walam wofrą, teno.
Ej, zaraz się dowiem.
Szotuj to, szotuj to.
O
10,50.
Ja się walam wofrą.
Ta. Walasz się, że wypierdalasz się na pierwszym Nie.
Ej, czemu Hitlera w ogóle zostawiliśmy?
Tak. No to tak.
No i w sumie niech tam zostanie.
Ej, Hitler jest pracownikiem pizzerii, to on by zrobił pizzę.
O.
Mnie już ten Hitler powoli.
Właśnie.
A co?
Kurwa, ale się ruchać chcę. Jedziemy po jakieś dziewczyny. Kurwa mać, kutas nie staje, psycholog nie pomaga. Kurwa!
Ej, tu ktoś siedzi.
Ocean Dyson! Freyersen! Jedziemy do tej psycholożki, mi się ruchać chce.
Zasady trzymamy się, jebać
Oj.
Kurwa, ale ram.
policję. Tego tu łowię 24.
Ale my nie będziemy robić nic złego, my nie jesteśmy zorganizowaną grupą przestępczą, tylko my robimy frajdy.
Dobra, pierdolę tą dziwkę, no. Kurwa, spierdalaj tym kastratem.
Nie! Kurwa! Nie krzycz na mnie!
Ile? 100 ile? O, są ci ryje!
Co jest?
Chodź, chodź, chodź! Idź!
No nie śmiejcie się, tylko mówcie mi, 170 ile 8?
Kurwa, jaki tłum!
Zamknij ryj, bo ci rozsadzę zaraz naprawdę.
Jak ktoś ma
Hitler to jest najlepszy członek naszego gangu, Hitler to jest
Właśnie.
Jestem ninją! Aaa, kurwa! Kurwa ma! Siema kurwa, witam, witam.
Zamknij ryj, bo ci
Wyglądam fresh. Kurwa brata, co celujesz bez powodu?
Bo zamknij ryj, bo cały czas.
Dobra, czekajcie, chodź ktoś do ręża. Ja jestem rekrutantem, zabieram
Dajcie mi Blueface, baby.
Ja posiedzieć muszę, skoliozę mam.
Dobra,
Idziemy ruchać, wsiadam do rama! Do niczego biednego nie wsiadam!
Ty, co jest?
Mamy fula, mamy fula.
Dobra na psychologa.
Jeszcze do bagaja ktoś może.
Będzie ruchanie! Uuu, ogień!
A to mógł
Już jestem, już jestem.
Kurwa.
A atomówki umiały latać, czy nie?
Nie wiem.
Bo bym tak wleciał dla pani psycholog w dupę.
Ja! Jaki fenomen.
Siemano.
Spierdalaj, nie podlizuj się, bo cię zabiję.
Okej.
Ej, mówmy tak, nie wiem, na przykład Blueface do, nie wiem, do Paulito, czy nie wiem, Blueface do Hitlera. <laughs> Blueface do Hitlera. Jak tam Trzecia Rzesza?
Nie jesteś moim bratem.
O Boże. Właśnie ty, bo ty...
Sombrero Mexico, what the fuck amigo, vas a hacer el loco, pendejo,
Vanessa, załóż jeszcze Na klamę.
Moco chusconos.
To jak ona jest.
Okulary 30.
Jak się to nazywa na klamę?
I to jest wariant 6, wariant 6. Dobra, Plecak 117.
Jestem.
Co jest?
Oh amigo, vas a hacer el loco.
I to i wariant plecaka 4.
Ole sunia ruda. Siema baby. Mam nadzieję,
O!
O,
co to jest?
Twoja przyszła żona.
Co?
Hej misiu, chcesz być dymany?
Dymany.
Siema niunia, lubisz być bita podczas seksu? O, kurwa!
O kurwa.
Kurwa, beret mi spadł. Muchachos, muchas gracias. Co tak leżysz sama, mogę obok? O, kurwa mać!
Ale poleciał.
Jaki cios.
Daj se spokój, o kurwa! No i chuj, na jednego strzała dziewczyny tak nie może być.
Kto nie rucha, ten w kutasa dmucha. Au.
Ale nie, Paulito, za nas, za sadzonka chodź.
Ej, Niunia, stawaj obok mnie, nie bądź taka niedostępna.
Hitler, ogarnij się, bo cię wyniosę zaraz.
Zdrowie ja ją wyniosę.
On chyba nie wie.
Ej, mała, uspokój się. O kurwa, ła.
Ej, bo spadł, zostaw go, zostaw
Widzisz, jestem nieśmiertelny.
Załóż czapkę, załóż czapkę.
Sombrero to jest, Ty, zaraz dam ci czapkę.
Sombrero.
Haj, teraz się nie umyję na twarzy. Dzięki, że mnie dotknęłaś, lol.
Dobra, poczekajcie. Ej, ale jeszcze.
Zrobiłaś to zdjęcie, zrobiłaś to.
Jestem kaskaderem.
Sadzonek, pizza.
Dawać do środka pizzerii.
Gdzie jesteś, Sadzonek? O. Za zero.
Załatwiam swoje potrzeby.
O Boże! O Boże! O, ała.
O kurwa, ale miota.
Pomocy, o. O,
Ała!
Siema, Jose.
Ej ty, co jest?
Siema.
Gdzie wy jesteście? Ej, do innego kibla mnie przeniosło.